Cześć, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie analizę biznesu Ewy Chodakowskiej. Co ciekawe, wszystko będę robił na żywo, nie przygotowywałem się do tego odcinka, dzięki czemu będziesz mieć możliwość zobaczyć od środka, w jak sposób pracuję w swojej agencji reklamowej, jak ją rozwijam. A dodatkowo mam do Ciebie od razu wielką prośbę, napisz w komentarzu, jakiego innego twórcę powinienem przeanalizować w następnych odcinkach. Niekoniecznie musi być to z branży fitness, a tymczasem przenieśmy się na ekran mojego komputera. Udało mi się wyszukać, zamknę sobie face'a, udało mi się wyszukać 3 biznesy Ewy Chodakowskiej. Sklep bebio.pl, Bediet, Diet, beactive TV. Czyli tutaj mamy ćwiczenia, jakaś telewizja z ćwiczeniami, tutaj mamy rozpiski dietetyczne, a tu mamy sklep z różnymi produktami. Więc przejdziemy sobie przez te wszystkie produkty i zobaczymy, jak to wszystko wygląda biznesowo. Na pierwszy rzut oka strona wygląda bardzo funkcjonalnie. Wszystko wygląda profesjonalnie, tak jak powinno być. Tutaj już mamy jakiś upsell hit dnia, bardzo ciekawa sprawa. Dodamy sobie do koszyka ten upsell. I zobaczcie, mamy tutaj kolejne rekomendacje produktów. Bardzo fajna opcja, bo możemy zwiększyć wartość koszyka. Więc możemy tu jeszcze coś dodać. Szkoda, że nie ma tam przycisków bezpośrednio w tym pop-upie dorzuć do koszyka. Od razu, bez przenoszenia na kartę produktów. Tutaj opis jest na dole, trochę mało tego opisu, jeżeli będziemy patrzeć pod kątem SEO. Ale dodamy sobie też ten produkt do koszyka, zobaczymy, co się wydarzy. Widzicie? Tu mamy upselle, więc fajnie jakby się dało... A, trzeba kliknąć tutaj chyba. Czy nie? Coś tu nie działa. No i tak jak widzicie, ten pop-up nie do końca działa. Powinna być opcja automatycznego dodawania produktów. Wtedy miałoby to fajny sens. Wróćmy sobie na stronę główną, bo jesteśmy na kategorii jakichś produktów i zobaczymy, co się tam dalej dzieje w tym biznesie. Odbierz 15% zniżki. Wpisz swój e-mail do newslettera testowy@gmail.com. Akceptuję, dołącz do klubu. Sprawdź swoją skrzynkę po weryfikacji. Dostaniesz dodany 15 zł na pierwszy zakup. Nic się tutaj ciekawego nie pojawiło. Mogłaby tu być już jakaś oferta na stronie Thank You Page, podziękowania za wypełnienie. Mamy zostaw wiadomość. Jakiś tutaj Zendesk jest zamontowany. Podaruj 20 zł zniżki mamie, coś tam siostrze. I znowu tutaj jest newsletter. Czyli bardzo zależy tutaj Ewie i w ogóle sztabowi marketingowemu, żeby jak najwięcej tych maili zdobywać. To znaczy, że mają fajną sprzedaż z tych maili.
Produkty, okładki produktów, fajna sesja fotograficzna produktów, nie ma co się tutaj przyczepić. Stopka, tutaj dołącz do nas na social media, płatności, dobra. Wejdźmy sobie w produkt jakiś jeszcze. I tutaj powinien być już opis. Szkoda, że tu jest taka pusta karta i dopiero tutaj na dole są te opisy. Tutaj są kolejne rekomendacje i recenzje. Ok. No, dokończmy ten proces płatniczy, zobaczymy, co tu się wydarzy na dalszym etapie. Przejdź do koszyka. O, i tutaj mamy tak zwany bump offer, tak? Wyskakuje nam pop-up i tutaj mamy od razu dodaj, więc spróbujemy to dodać. Przejdź do kasy, zobacz koszyk. No trochę to nieintuicyjne, za dużo tych pop-upów. Zamawiam. Ok, tu mam formularz. Troszeczkę jest surowy ten formularz. Według mnie powinien być bardziej gdzieś tam dostosowany wizualnie i też UX-owo, bo dużo tutaj bardzo danych widzę zbieramy. Paczkomaty, wysyłki. Nie ma się tutaj do czego przyczepić. Wyrażam zgodę na połączenia telefoniczne nawet. Poczta e-mail, no sporo rzeczy tutaj proszą o zgody marketingowe, czyli za dużo zgód marketingowych według mnie można to zmieścić gdzieś tam pod jednym checkboxem i dodatkowo ta strona jest troszkę surowa pod względem designu, czyli w stylach CSS możemy tutaj kolorystycznie dużo popracować, wyśrodkować przede wszystkim ten formularz. I tutaj no fajnie informujemy dostawa, podsumowanie płatności. Nie ma się tutaj co dalej przyczepić. Przejdź do wyboru formy płatności. Jeszcze może zobaczymy, jakie są formy płatności. Izabela, testowa, Warszawska, 13 22 0 1 6 7 8, na przykład Łódź, numer telefonu. Wypełniliśmy sobie. Przejdźmy do, co tu jeszcze trzeba zaznaczyć? Metoda dostawy, wybierzmy kurier Pocztex, przejdź do form płatności, testowy@gmail.com. No jest troszkę klikania, bardzo uporczywe to wszystko, ale zobaczymy, jak tam będzie dalej. Mamy płatności. O, i tu mamy szeroki wybór tak naprawdę płatności, więc na taką czwórkę z plusem oceniam ten sklep. Nie jest źle. Troszeczkę proces płatniczy może być bardziej intuicyjny i te pop-upy, ale generalnie pod względem designu i tego wszystkiego, jak to jest stworzone, małe błędy ma ten sklep, tak? Widać, że tutaj jest zainwestowane, mamy jeszcze wpisy blogowe.
Budowane pod SEO. Widzę, że nie są takie złe. Zobaczymy jeszcze. O, tutaj nie wiem, gdzie mnie w ogóle przeniosło, do jakiegoś klubu. Jakieś zestawy, coś tutaj się dzieje. No jest tego bardzo dużo u Ewy. Potężna marka. Kolejny artykuł blogowy. Jest wszystko ok. Myślę, że jest wszystko tutaj zadbane. Przejdziemy do następnego sklepu. Później klikamy sobie w logo, żeby zobaczyć stronę główną. Co tutaj mamy? Mamy zdjęcie Ewy uśmiechniętej, mamy nagłówek, niedoczynność tarczycy, moja dieta online. I tutaj mamy przycisk call to action, czyli bardzo fajna opcja, że mamy już tutaj wezwanie do działania, tylko tutaj powinno być wezwanie do działania do bardziej takich produktów flagowych, a nie akurat tylko do niedoczynności tarczycy, czyli czegoś bardziej uniwersalnego, bo na tej stronie jest największy ruch zazwyczaj w serwisie. Przechodzimy dalej, jakieś mamy banerki, dieta dla mam, zrób quiz dietetyczny. O, spróbujemy w nowej karcie taki quiz wykonać. Aha, czyli typeform mamy, dobra. Dobra. Zobaczymy, co tu się podzieje. Czy nam coś zaproponują, czy nam nic nie zaproponują. O matko boska. Strasznie długi ten quiz. Strasznie, strasznie długi ten quiz. Będzie miał niską konwersję. Nie powinniśmy robić czegoś tak dużego na tym etapie lejka marketingowego. Taką ankietę możemy wysłać, jak już ktoś kupi produkt u nas, tak? I taka ankieta po zakupie, bo przed to zdecydowanie za dużo pól. Zobaczcie, <laughs> ile ja tego klikam. Podaj e-mail, na który mam wysłać prezent. Ok. Masakra. <laughs> Masakra. Zbyt długi, zbyt długi. Nie ma tutaj. O, tutaj nas przekierowało na znowu się jakieś nowości. Dobra, wracamy sobie do tej strony głównej, żeby zobaczyć, co się tutaj jeszcze dzieje. Mamy tutaj jakieś opisy diety, metamorfozy oczywiście klientek. O matko boska, ile do wyboru tu jest rzeczy. <laughs> I mamy tu płatności. I co mi się rzuca w oczy? Troszeczkę jest zbyt tanio w porównaniu do marki osobistej Ewy Chodakowskiej, ale to jest sprzedaż automatyczna. Pamiętajcie, że te diety są sprzedawane na automacie bez kontaktu z człowiekiem, stąd taka cena. Jeżeli byśmy wprowadzili tutaj czat, jakiś komunikator, gdzie support dosprzedaje z tymi ludźmi, rozmawia, to moglibyśmy o wiele, o wiele drożej sprzedawać te pakiety. I to są pakiety subskrypcyjne, można sobie w subskrypcji zamówić dietę.
Więc fajnie, że Ewa buduje biznes abonamentowy. Duży plus, jestem ogromnym fanem płatnej społeczności i tego typu rzeczy, subskrypcji. Dobra, mamy tu jakieś wybory, proces płatniczy, przejdź dalej. Już tutaj nie będę wszystkiego przenosił się, ale tak, widzę, że każe założyć konto w serwisie. No nie powinno tak być. Jeżeli chcemy tutaj uprościć tą transakcję, to powinno się dać zrobić transakcję jako gość, żebyśmy tutaj nie ponosili dodatkowych utrudnień. Tutaj mamy jakieś e-booki i te diety, cenniki, nasi dietetycy. Fajna sesja zdjęciowa, wszyscy na tym samym tle, wszystko to fajnie gdzieś tam wygląda. Młode twarze jakieś. Blog. Sprawdź swoje BMI. Okej. Wejdźmy w jakiś artykuł blogowy, zobaczymy, czy to jest dobrze robione pod SEO. Ok, są ilustracje, jest fajny tekst, to fajna czcionka. Da się to, myślę, czytać. Pierwszy artykuł z brzegu wygląda ok. Wejdźmy sobie jeszcze w jakieś inne. Myślę, że ok, że te artykuły generują ruch w SEO, także polecaj. O, można nawet polecać, widzisz efekty, poleć ją innym, otrzymaj prezent. Dobra. Zamykamy to. I ostatni biznes Ewy to jest beactive, czyli telewizja taka z ćwiczeniami. I zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Robert Burneika, Piotr Karwat, Gillian Michels, Ewa Chodakowska. Potrzebujesz, oglądaj fajterki. Czym są fajterki? Serial dokumentalny jakiś. I co, ten serial da się tu obejrzeć, czy nie? W takim małym okienku? No dajcie spokój. Ja bym to na pewno <laughs> gdzieś tutaj po prostu odpalił. Dlaczego się odpala w pop-upie w małym okienku jakiś film? Nie mam pojęcia. Tutaj ilość fanów, chwalimy się, social proof. Dlaczego warto wybrać? Ta sekcja powinna być zazwyczaj tutaj pod banerem, a ta sekcja troszkę niżej gdzieś tam. Social proof zazwyczaj się gdzieś daje na dole strony. Tutaj call to action, poziom podstawowy. Wejdźmy sobie w poziom podstawowy. Mamy tu różnego rodzaju treningi, jest tego widzę masa. Telewizja cała. Wyzwania. Mamy tu różne wyzwania z Ewą. Można wypróbować za darmo i klikniemy sobie wypróbuj.
I zobaczcie, tutaj mamy wypróbuj za darmo przez 3 dni. Ja zdecydowanie bym tutaj przedłużył ten trial darmowy na 7 dni. Będzie to bardziej atrakcyjne niż 3 dni. Wypróbuj za darmo. O i tutaj mamy formularz fajnie wyśrodkowany. Tutaj już dużo wniosków zostało wyciągnięte. Tylko znowu tych zgód marketingowych jest tu tyle, że nie wiadomo, o co chodzi. Nie chce się tego czytać. Jest rejestracja przez Facebooka i Google'a, więc spoko. Mamy tu gdzieś tam znaczne ułatwienie. Dobra, spróbujemy. Albo. Dobra, spróbujemy. To są moje takie fejkowe maile gdzieś. Akceptuję zgodę. Zapisz. Ok, czyli płatność przechodzi przez PayU i mamy tutaj subskrypcję. Podsumowując, wszystkie te biznesy, o tej ikonki social media jeszcze moglibyśmy usunąć. Po co one tu są? Nie chcemy wyrzucać ludzi z naszej strony internetowej. O, tutaj już jestem zalogowany, widzę moje konto, cennik, wyloguj. Jeszcze sobie to sprawdzimy. Podsumowując, ten biznes Ewy wygląda naprawdę, tutaj było inwestowane w te strony internetowe. Profesjonalnie są wyglądające. Wszystko mniej więcej działa z niewielkimi mankamentami, ale w tak dużym biznesie ciężko jest zadbać o każdy dosłownie drobny element. Na pewno te pop-upy nie do końca działały, na pewno te filmiki powinny się włączać bezpośrednio na dużym ekranie, ale to są wszystko drobnostki. Myślę, że ten biznes bardzo, bardzo dobrze prosperuje, więc znamy Ewę, to jest potężna, silna marka osobista. Jest ok. Według mnie jest to najlepszy biznes z tych, które audytowałem do tej pory. Jeżeli chcesz, żeby sprawdzić inne audyty, które robiłem na tym kanale, to sobie zobacz na przykład Piotra Szmeksi Tomaszewskiego, tutaj gdzieś udostępnię. A jeżeli chcesz, abym sprawdził Twoją firmę, sprawdził, co u Was gra i co można poprawić, zrobić lepiej pod kątem marketingowym, zadzwoń do mnie bezpośrednio na 602 727 263 lub wypełnij prosty formularz na stronie darmowarozmowa.pl. Pozdrawiam Cię serdecznie, przywal subskrypcję i widzimy się już w poniedziałek.